Tato, co ty robisz?
Wyrzucam odkurzacz do śmieci.
Ale nie można wyrzucać elektrośmieci do pojemników na śmieci zmieszane.
Dlaczego?
Dlatego, że z takich pojemników śmieci trafiają na składowiska, gdzie później wydobywają się z nich niebezpieczne substancje, takie jak ołów lub rtęć. Lepiej wyrzucić je do specjalnych pojemników.
Oj, jak tam wyrzucę jeden odkurzacz, to przecież nic się nie stanie.
Dla ciebie jeden, dla kogoś drugi i koło się zamknie. Dlatego lepiej wyrzucać je do czerwonych pojemników, skąd zabiorą je specjalne służby, odzyskają z nich części takie jak metal, złoto czy miedź oraz szkodliwe substancje zostaną unieszkodliwione.
Przekonałaś mnie. Jedziemy do tego zbiornika.
Ja już dopilnuję, aby elektrośmieci trafiły do pojemnika. Tato, a wiesz, że co roku tyle zostaje telewizorów wymienionych, że można z nich nagromadzić górę aż 50 razy większą od Mount Everest? Ty lubisz się wspinać po górach, a więc może wespniesz się na taką z telewizorów.
O, ale przyjemnie tu leżeć i zanieczyszczać środowisko.
O tak, będziemy tu leżeć ze 100 lat. Tej łąki dawno już nie będzie, a my wciąż będziemy trwać.
Co tak leżycie? Chodźcie ze mną do czerwonego pudełka. Tam staniemy się kimś lepszym. Oszalałaś? My tu spędzimy całe wieki. No to ja idę, pa.
Patrz, coś leci z nieba!
Nie! Rzeczywiście, tu jest nasze miejsce.
I ty też wrzuć swoje elektrośmieci do czerwonego pojemnika, aby zmienić świat na lepsze.
Gdzie ja mam wyrzucić te baterie? Nie ma tu pojemnika na elektrośmieci. O, znalazłam! Mogę tu w końcu wyrzucić te baterie. Przy okazji mogę tu też w sumie wyrzucić moje zepsute słuchawki i nawet stary telefon.